Dzisiaj zajmiemy się problemem z układem zapłonowym. E, objawy są takie, że przy odpalaniu na zimnym silniku e, odpala na jeden cylinder, po pięciu sekundach zaskakuje drugi, a potem po jakimś czasie wszystkie. Hmm. Najprawdopodobniej jest to wywołane zasypieniem się świec zapłonowych jakimś nagarem wskutek niedopalania mieszanki. Tylko nie wiem, czemu nie dopala tej mieszanki, ale to trzeba się dowiedzieć. Najprawdopodobniej iskra jest za słaba i nie ma siły. E, może się uda mi teraz pokazać, jak to wygląda w praktyce. O ile w ogóle odpali, bo on też lubi czasami nie odpalić. O. Załapał. Ale widać, że się trzęsie. Albo nie. No nic. Tym razem załapał, ale nie wiem, czy to widać. Czasami, o, ma takie padaczkowe ruchy. Zobaczymy, czy tam widać. Nie, gówno widać. No może na wydechu będzie widać. Musi być widać. A może też nie widać. No dobra, tak czy srak czasami po prostu nie łapie na świecę i się te świece zasypiają. To jest moduł. Tak. Moduł. O, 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 o. Już chciał zdechnąć. Dobra. Nieważne. Teraz się udało, bo wczoraj czyściłem te świece, jeszcze nie są usypione nagarem, ale <laughs> za jakiś tydzień to się zmieni znowu. No. Dobra, nic. Trzeba wyjąć moduł, wzmocnić iskrę i założyć z powrotem.
Dobra. Po przerobieniu mam zainstalowaną tutaj teraz cewkę niskoomową i ten moduł elektroniczny, który nią steruje. E, mam jakieś dziesięć amperów prądu płynącego przez cewkę, która ma opór zero dziewięćdziesiąt, zero dziewięćdziesiąt parę ohma. No i muszę powiedzieć, że iskra jest o niebo lepsza i odpala o niebo lepiej, tylko ważne jest wyregulowanie kąta wyprzedzenia zapłonu, bo to ma duży wpływ na odpalanie takich silników, szczególnie na gazie. Gaz potrzebuje o wiele wyższego napięcia iskry niż benzyna, dlatego tak ciężko czasami odpala. No i muszę powiedzieć, że według mnie e, zwykłe, tradycyjne układy zapłonowe na przerywaczu nie są zbytnio w stanie wygenerować takiej energii iskry, jaka jest tak naprawdę potrzebna do spalania gazu. Zawsze coś będzie. Zimą będą problemy jak cholera, świece będą się zasypiały. No zawsze coś będzie. Dlatego no ciężko zrobić te samochody na gaz, dlatego one ciężko chodzą na gazie, bo gaz jest zły i niedobry, a to no po prostu w większej mierze jest wina konstrukcyjna starych przerywaczy, które nie były przystosowywane do gazu. Nikt nigdy na to nie wpadł w osiemdziesiątych latach, że coś kiedyś będzie na gaz, skoro paliwo było super tanie. I tyle. Zobaczymy, jak odpala. Oj. Kupa. <laughs> Nie za fajnie. Dostał gaz, to odpalił. L P G, ten czerwony guziczek jest bardzo ważny. Chodzi. No i w sumie to na tyle. Zobaczymy, czy odpali jeszcze raz. Ładnie.
No, chodzi. W sumie bym jeszcze musiał pogrzebać w kącie wyprzedzenia zapłonu, bo wczoraj coś robiłem głupiego i pochrzaniłem. To nie fajnie. Nic, moje po prostu wrażenia są takie, że jeżeli jest dobrze wyregulowany kąt zapłonu i mocna iskra z tego cyfrowego, śmiesznego czegoś, elektronicznego układu zapłonowego, no to, no to jest o wiele lepiej, jeśli chodzi o gaz. Przynajmniej według mnie. Nie wiem, rób ta, kombinuj ta, bawta się. Moduł z Poloneza też można dać. Też jest zabawnie. Tylko go nie można przerywaczem sterować, bo, bo coś tam, bo tam są magnesy w tym śmiesznym aparacie wtedy, a tu jest przerywacz i jest jakieś, jakieś kreowanie impulsów i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak. Tu mamy cewkę niskoomową. To idzie jako przerywacz tu. To jest nasz elektroniczny przerywacz. To się grzeje. Tu dziesięć amperów w końcu płynie. Lampki mówią mi, czy przerywacz jest zwarty, czy rozwarty. Masa plus cewka i to w sumie wszystko. Trzeba pamiętać o tym śmiesznym kącie. Tu. Muszę go jeszcze chyba cofnąć. Ciutek. Bo mi się nie podoba, jak odpala. Wcześniej, jak, jak zanim zacząłem tym kręcić jak kretyn, to odpalało zajebiście na raz, a teraz jak widać miał problemy egzystencjonalne. O! Tak ma odpalać. No. Fajnie. Zimny. Dobra. Chodzi. Kąt wyprzedzenia zapłonu jest bardzo ważny. W sumie ważniejszy niż wszystko. No moje. Maluchu jakoś znaczenia to zbytnio nie ma, ale tutaj to jest cholerstwo. Znowu mi akumulator, kurde, się ruszył? Chyba nie, dobra. To chyba w sumie na tyle póki co. Miłego dnia życzę. Łatwych rozruchów silnika w zimę. Póki co jest lato, ale w zimę to jest zawsze fajnie. Dużej pojemności akumulatora, niskiego spalania.
Łatwej zmiany biegów. E, I czego tam jeszcze można życzyć? Chyba to wszystko. Dobra.